Do kamery.
Kilka lat temu pełniliśmy swoje czynności tylko na granicy, w strefie przygranicznej. Od zmiany ustawy, od 2004 roku pełnimy służbę we wnętrzu kraju. Otworzyliśmy się na świat, w związku z czym na teren naszego kraju wjeżdża bardzo dużo cudzoziemców. Duża grupa z nich, szczególnie z państw Azji, byłego Związku Radzieckiego, wjeżdża legalnie, przedłużają potem swój pobyt i stają się cudzoziemcami przebywającymi w Polsce nielegalnie.
Działamy na terenie pięciu województw centralnych: kujawsko-pomorskie, mazowieckie, świętokrzyskie, łódzkie i wielkopolskie. Na terenie tych województw mamy 5 placówek granicznych. Są to placówki o charakterze lotniczym. One nie skupiają się tylko na działalności kontroli granicznej, odprawy pasażerów, zabezpieczenia bezpieczeństwa lotów, bezpieczeństwa komunikacji lotniczej, ale również aktywnie działają w zakresie kontroli legalności pobytu cudzoziemców na terenie województw, a także ścigają i zapobiegają popełnianiu przestępstw o charakterze granicznym.
Nasze działania skupiają się przede wszystkim na kontroli legalności pobytu cudzoziemców. Wśród tej grupy trzeba przyznać, że przestępców jest niewielu. Jednak są. Bardzo duży odsetek właśnie tych cudzoziemców, którzy przebywają w Polsce nielegalnie, to ludzie prowadzący działalność gospodarczą, handlową, niezgodnie z polskimi przepisami. Nie odprowadzają podatków, odbierają pracę Polakom.
Jesteśmy tak naprawdę naturalną drugą linią kontroli ochrony granicy państwowej. Nasze zadania dotyczą infiltracji środowisk tutaj na tym terenie. Mamy działać tak skutecznie, aby teren centralnej Polski nie mógł powodować osiedlania się nielegalnych migrantów. Naszych funkcjonariuszy coraz częściej widać w Warszawie, chociażby takie wspólne patrole, które wykonujemy z policją na terenie dworca centralnego i wszystkich dworców w Warszawie. Nasi funkcjonariusze działają na drogach i szlakach komunikacyjnych. Można ich spotkać w pociągach. Wspólnie z Strażą Ochrony Kolei dokonują działań patrolowych w pociągach, które mają charakter międzynarodowych połączeń. Wewnątrz kraju tak naprawdę sprawujemy kontrolę migracyjną. Migracja, kontrola legalności pobytu i tutaj jesteśmy doskonale przeszkoleni.
Otworzyć drzwi!
Od momentu, kiedy Straż Graniczna zaczęła pełnić służbę we wnętrzu kraju, trzeba przyznać, że odsetek cudzoziemców przebywających nielegalnie zdecydowanie zmalał. Zmienia się świat, zmieniają się zagrożenia, którym musimy przeciwdziałać. Zmienia się również system kontroli bezpieczeństwa w naszym państwie i w Europie. Straż Graniczna w tej chwili wchodzi w system bezpieczeństwa wewnętrznego naszego państwa. Realizowane jest to poprzez ściślejsze kontakty z policją i tu musimy nauczyć się działać tak jak policja we wnętrzu kraju. Musimy zdobyć ich umiejętności i wymienić z nimi nasze umiejętności, tak żebyśmy tworzyli jeden monolityczny organizm zapewniający bezpieczeństwo wewnątrz kraju.
Jeżeli chodzi o kontrolę legalności pobytu, jesteśmy jedyną formacją, która to robi na taką skalę i tak skutecznie, ponieważ dla naszych kolegów z policji no, to jest dodatkowa działalność i myślę, że my jesteśmy tym komponentem, który zastępuje kolegów z policji i po to jesteśmy. Natomiast jeżeli w styczniu przyszłego roku Straż Graniczna otrzyma uprawnienia do realizacji kontroli w ramach szlaków międzynarodowych komunikacyjnych i nadzoru nad tymi szlakami, będzie nam potrzebne szkolenie z zakresu sprawowania kontroli drogowej, ale takie starania w ośrodkach szkolenia już są, aby szkolić naszych funkcjonariuszy, więc to jest jedyna dziedzina, gdzie będziemy potrzebowali szkoleń.